Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Zdać muszę ważny test, wyszkolić wszystkie z nich. Kraj przemierzę wzdłuż i wszerz, znajdę w sobie moc. Świat Pokemon zrozumieć chcę, odnajdę wszystkie po Pokemon, czy już wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat.
Welcome guys, z tej strony Fairstone i witam was... E, Boże. <laughs> Witam was w kolejnej serii z Pixelmonów. Tym razem na nowej wersji. I to będzie trochę inna wersja. Pixelmonów oczywiście. Więc weźmy sobie startowego Pokemona, bo mamy ich teraz dziesięć. Nie ma niestety Eevee, ale taki bym nie wziął, bo biorę Turtwiga. What? Lag? Okej. Okej. Patrzcie, ogólnie na Rei's Minimap teraz widzicie Pokemony. One są w większości pod ziemi, pod ziemią. I tak, tą serię chciałem zacząć inaczej. Dlaczego? Jest do tego prosty powód, ponieważ chciałem wziąć sobie dwa Pokemony, e, którymi zacznę. Będzie to Beldum. Oh no. Beldum szybki jest. Do tego by się przydał fastball. Tylko ciężej by było go złapać. Ale jest jeszcze takie coś, że złapię tego, że złapię te dwa Pokemony, ale za to nie będę łapał już innych. Znaczy nie będę sobie, znaczy nie, będę łapał inne, ale nie będę brał sobie Pokeboli żadnych. Okej, mam jednego. A drugim będzie Dratini. Uuu, trochę dobry level. Okej. Więc mam już te trzy Pokemony i teraz możemy sobie zacząć już normalną grę. I właśnie nic sobie nie będę brał. Wziąłem sobie tylko trzy Pokemony i mogę już normalnie sobie grać. Ogólnie chciałbym... Czekajcie, zmienię coś sobie. Boże, gdzie to się zmieniało? Radar?
O, tak. Nie będziemy pokazywali Pokemonów na razie, bo chcę coś znaleźć. O, właśnie ten czerwony punkt, który może, możecie sobie zobaczyć. Czyli pójdę tam i się tam osiedlę. Nie, nie mam na czym jeździć, także no nie najlepiej. Diglett tutaj widzę, sobie lata. Większy Diglett. Apricorn! To jest właśnie to, z czego się robi yy, o Magnemite, ale nie chcę Magnemite'a. Tak nie mam go czym złapać. Właśnie z tego będę mógł sobie zrobić potem pokebole jakieś. Yy, Okej. Ogólnie jeszcze nie wiem, jaki, jaki się robi, ale... O, chyba jest tam, chyba jest tam. Tak, to jest tu. Do Drio albo do Duo. Nie, do Drio. Tu się właśnie osiedlę, w tym domku takim. O, tym. Mm, tu będę sobie mieszkał, żeby nic nie musiał, żeby nic nie musiał budować tylko wtedy. Tu mam healer, P C, no i sobie jedynie mogę dać łóżko. Okej, więc sobie poustawiam moje poksy. W taki sposób. Boże, nie w taki sposób. W taki sposób. Ogólnie, no i co? I może podekspię sobie trochę te Pokemony. Mm, najpierw sobie podekspię Belduma. Potem sobie podekspię y, Turtwiga. Tak, żeby przynajmniej jeden miał level, miał ewolucję w tym, y, w tym, tym odcinku, bo chcę wam coś pokazać. Wiem, łatwiej było Turtwiga, ale chcę Belduma, bo to jest fajniejszy Pokemon. O, i chyba właśnie spotkałem odpowiedniego Pokemona. O właśnie, to jest ewolucja yy, mm, Anorita, którego miałem w tamtej serii, która też będzie kontynuowana na nowej wersji. Tylko teraz nie wiadomo, czy z nim wygram. Bo nie mam aż takich dobrych Pokemonów, żeby z nim walczyć. Atakuję go Beldumem. Zmieniam Pokemona na Dratini, bo mam Dratini większe szanse. Okej. Użyję Thunder Wave. O Boże. To chyba nie był najlepszy pomysł. Take down. O Boże. Przegram to. Nie, uciekam, uciekam. Mm, uciekam. No, uciekaj! Dobra, Turtwig, uciekasz? Uciekaj, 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 uciekaj. O, dzięki. Aha, właśnie, nie, nie ustawiłem sobie waypointa. O, spotkałem Leafeona. Fajnie. Teraz łatwo ogólnie spotkać Pokemony. Fight! Withdraw!
Mhm. No i dobrze, że nie mam już użytecznych Pokemonów. Nie będę przynajmniej musiał coś tam. <laughs> Co zostaje takie czarne? A, sadzonki. Okej. Tu moje tajemnicze wejście. I zostawię sobie waypointa. Domek. Zrobimy sobie taki dom. Okej. To się powinno szybko, szybko zrobić. Czekajcie, zaraz wrócę. O, zaraz wrócę do gry. Tylko coś zobaczę. Okej, już jestem, już jestem, musiałem coś tylko sprawdzić. Okej, więc Beldum ewoluuje w Metanga, Turtwig w Grotle, Dratini w Dragonaira, potem Dratini w Dra Dragonite'a, Beldum w Metagrossa, Turtwig w Torterrę. Okej. Więc może na P J-u takim sobie podekspimy Belduma. Może tylko. Nie, bo take down, nie wiem, czy zabiera życie. No, Dratini. Yy, Thunderwave? Powinno zabierać życie. Yy, dobra, użyję rap. Teraz ogarnę ogólnie taki. Mhm. Wygram to. Mam dwa razy więcej leveli. Ale Beldum nie zyskał żadnego levela. Hmm. Wezmę sobie... Dobra, wezmę sobie dziesięć cukierków i sobie Belduma zrobię. Dobra, wezmę sobie trzydzieści po dziesięć na każdego.
Mam nadzieję, że mi nic za to nie zrobicie. Nie biorę Pokeboli, pamiętajcie. To chcę mieć przynajmniej jakieś dobre Pokemony. Okej. czternasty, szesnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty. O, na dwudziestym ewoluuję. <laughs> Akurat. Tak to mi jeszcze mu cukierki, bo zapomniałem, że miałem tylko dziesięć. What? Beldum is evolving! I właśnie tak epicko wygląda ewoluowanie. I oto mamy Metanga, tak? E, no niezbyt fajny Metang. Dobra, teraz Dratini. Dratini wygląda na ewolucji bardzo podobnie. Dratini! O, ona już. Na trzydziestym levelu. Turtwig na piętnastym chyba. I Turtwig będzie najsłabszy, zdecydowanie. Dratini zdecydowanie najlepsza. Wow, trochę się wydłużyła. Chyba trochę za bardzo. No troszkę. Nie. Ale wiem, że już masz dużo leveli, Dragonite, ale jeszcze ci będę ewo. Do trzydziestego ósmego. sześćdziesiąt. No raczej. Żeby no musiał sobie zmienić taki słaby atak. Okej. I ostatni level bity. Nie, nie Metang. Dobra, już resztę mu daję cuksów. Nie wiem, czy on wbije jeszcze ewolucję. Nie wbił. Jeszcze tylko zmienię nazwę. Nie Beldum, tylko Metang. Czasami się tak psuje. A to co to... To jest yy, Bastiodon? Tak, to jest Bastiodon. Który level? trzydziesty trzeci. Oto pod expo sobie Turtwiga.
Goldeen, Goldeen.
O, mam małe szanse. O, mam bardzo małe szanse. O, nie mam szans. Lead Dragon słabo działa na Bastiodona.
Goldeen, Goldeen.
Dobra, pójdę sobie do domku. Może da, mogę, może mogę jechać na Dragonairze. Nie mogę. Na Turtwigu na pewno nie mogę.
Goldeen, Goldeen.
Metang, na Metangu też nie mogę. Tam widzicie laser mojego domku. Tu widzicie Goldaka. Tu widzicie Psyducka. Duck. Duck everywhere. <clears throat> Mhm. Tak. Lecz się, Dragonair, lecz się. Tak. Przydałoby się zdobyć jakieś nowe poksy, żeby było ciekawie. Nie? No bo nic ciekawego nie spotkałem. Spotkałem Armalda i Bastiodona, ale ich nie chce mi się łapać. No to nie są jakieś takie ultra pro super Pokemony. To są skamieliny, nie? Ale... A co z tego, że to są skamieliny? Ja chcę coś fajnego. Na przykład jakąś legendę. Nie chcę żadnych lagów jak przed chwilą. Okej. Idziemy sobie na podróż. E, chociaż nie wiem w sumie, co za bardzo mam robić w tym odcinku. Czy tam lata sobie Metang? What the hell? Wild Metang? What the hell is that? Jak to możliwe, że Metanga tak łatwo znaleźć? Aha, nie, to w sumie bardzo możliwe, że Metanga może tak łatwo znaleźć. <laughs> No wiem, ale w sumie nie zawsze on jest. No, dlatego go sobie wziąłem. No, właśnie. Tak, z tego powodu. Tu widzę, Jynx się z Slowpokiem bije. Jynx wygra, ma lepszy level. Swinub. Magnemite, chyba też się biją. Także Geodude. szesnasty level. Więc co by tutaj zrobić? Pidgeotto. Mhm. Okej. Więc jest bardzo interesująco na razie. Zwłaszcza, że nic nie mam. I nic się nie dzieje.
Eee, Myślałem, że to będzie... Wow, jakie epicka lokalizacja. Lapras, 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 Lapras. Nie wiem, czy chcę Laprasa. Może chcę Laprasa? Nie wiem, czy chcę Laprasa. O, w sumie to nie ma Laprasa, ale tak sobie ogólnie mówię, czy chcę Laprasa. Doszłem do wniosku, że Diglett. Doszłem do wniosku, że znalazłem Digletta. O, wiem co. Jeśli znajdę Magikarpa i ogólnie wodę, to wam pokażę, jak zrobić zombie Gyaradosa. Bo znacie ogólnie chyba normalnego Gyaradosa. To jest taki wielki, gigantyczny wąż, ewoluujący z takiego malutkiego, słodziastego Magikarpa. Ale jest również wersja zombie Magikarpa i wersja zombie yy, Gyaradosa. Aron? Właśnie, Arona też chciałem sobie zrespić, zapomniałem. Pozwolicie, że go sobie też złapię. Yy... Właśnie, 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 zapomniałem o Aronie, będę miał takiego małego. Za karę. <laughs> Może uda nam się zrobić Lairiona? Iron Head. Protect nie chcę. Please, Evni, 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 Evni. Jest! Ha, akurat cuksów. Akurat przed końcem cuksów. Ewa. W Lairiona. Będzie taki mały Lairion. Boże, taki malutki Lairion. No, to się nazywa kara. Metal Sound. Wezmę sobie zamiast Roar. Okej. No nie, no Beldum, Metang. Boże, co to jest za gra? Jak takie, jak takie rzadkie Pokemony można spotkać? Że nie rzadkie, tylko takie nie zawsze się respiące, nie? Dobra, to jest rzadki Pokemon. Znaczy, już nie. Ale na serwie jest rzadki.
Mm, Lunatone, nie wiem. Raz go tylko spotkałem na serwie, ale i tak go nie będę łapał, bo mi się nie chce, bo mi się nie podoba. Czekajcie, zjem sobie coś. Wezmę sobie... Boże, nie jedno, tylko... A wezmę sobie stack... Wezmę sobie stack Golden Apple'ów. Boże, co ja robię? Golden... No, stack. Bo to leczy i głód, i życie. Dobra. Czekajcie, jeszcze chwilę zrobię przerwę. Mhm. Okej, już jestem. Mhm. No. No to jeszcze mam trochę czasu tego leczenia, także mogę się zabijać. Czekajcie, co tam jest za Pokemon? To jest chyba trawa tylko. No, to jest tylko trawa. Szkoda. Mhm. Yy, miltanki widzę. Jest, znalazłem wodę. Tomo, tomo, tomo. I teraz proszę, żebym znalazł w sumie... Boże, Elekid, Elekid, Elekid. Ale nie mogę go złapać. Wezmę sobie jeszcze tylko takiego sobie takiego Pokebola, żeby wam pokazać tego Gyaradosa. Nie, nie mogę go łapać. Albym go złapał i bym sobie zrobił elektrobazę, ale nie. Nie ma cheatów żadnych. Ani trochę cheatów. Ani mowy o cheatach.
Czy to jest Kabuto? Kabuto. O Boże, jakie lagi pod wodą. Sorki, muszę wyjść z wody. Będę musiał z powierzchni spróbować łapać Magikarpa. Wiem, czemu takie lagi. Czekajcie, ja sobie ustawię tylko options, resource pack. Okej, już jestem.
Magikarp. Magikarp. Carp.
Okej, postaram się nie lagować za bardzo. Widzę tutaj jakiegoś Magikarpa lekko. Mam nadzieję, że go złapię. Okej, już powinienem go mieć. On nawet w najsłabszego Pokeballa się łapie. Electrode. Boże, czemu to są takie dobre Pokemony? Electrode. No, wiedziałem, że złapię Magikarpa. Teraz jeszcze muszę znaleźć lawę. I jeśli już wam pokażę tego zombie Gyaradosa, to będzie chyba koniec odcinka na dzisiaj. Yy, nie wiem, czy zostawić tego. Woda. Ha, dobry ten. Dobry kolor się sam ustawił. Idealny. Chyba po raz drugi. O, kolejny Aron, tym razem większy od mojego. I na zdecydowanie lepszym levelu. Oj, i widzę tam też przeciwnika potencjalnego, z którym się zmierzymy. Więc Walter, chcę z tobą walczyć. Boże, jaki lag. Nigdy nie walczyłem przy nagrywaniu, także ten lag był bardzo, ale to bardzo możliwy. Do duo. Ogólnie tych Pokemonów nie mogę złapać, bo to jest tak jakby walka z trenerem. No i właśnie nie wiadomo, czy on daje na początku najlepsze levele, czy nie. Ale oni też nie mogą nas samych zaatakować, z tego co zauważyłem.
O, Spearow. Słabszy level, słabsze Evo Fearowa. Na nienaturalnym levelu, bo na dwudziestym ewoluuje. Znowu to duo. Ja ich wszystkich pokonam jednym Pokemonem. Czekajcie, zmienię sobie na Turtwiga. O, tam widzicie Lairyona. A przynajmniej ja widzę, nie wiem, czy widzicie. Co zrobiłem? Zaraz zobaczycie. O Boże, zaraz mi się skończy, będę musiał używać słabych ataków. Albo zmienić poka. A, udało się. Curse. Zamienię sobie Swift Draw. O, jest. Turt... What? Turtwig is evolving. Dobra, mam grot. Będziemy mieli zaraz Grotla. Grotle. To jest taki Pokemon. Ewolucja Turtwiga. Fajny. No, nie będzie aż taki duży. No właśnie, będzie taki. Ja potem będę ewoluował Torterę, a w sumie jest dosyć duży. Dobra, wracaj Dragonair. Chciałbym jeszcze znaleźć tylko lawę. To jeszcze y, skombinuję pięć rare candy. Okej.
Magikarp, Magikarp.
Dobrze, że nie dednął, bo by było niezbyt ciekawie. Musiałbym się wracać albo brać healer. Okej.
Carp.
I teraz musimy sobie po prostu ewnąć go w Gyaradosa. O, no i teraz wam wytłumaczę wszystko po kolei, jak on będzie ewoluował. Żeby zrobić sobie zombie Gyaradosa, musicie złapać normalnego Magikarpa, następnie wrzucić go do lawy i stanie wam się taki zom-, zombie Magikarp. Potem wrzucacie go do wody, żeby się przestał się palić i ewoluujecie go cukierkami, bo on się zmienia w normalnego przy ewolucji, jeśli go ewoluujecie poziomami, także taki bug jedyny. I można sobie zdobyć właśnie zombie Gyaradosa, który wygląda naprawdę proepicko. Okej. Ja chcę jeszcze wejść tylko na niego. Czekajcie, co tam? Leir... Boże, jaki Leirion. pięćdziesiąty pierwszy level. Takiego bym sobie złapał. O, jest waszą. Dobra, więc na moim zombie Gyaradosie zakończę ten odcinek. Ogólnie usunę sobie zombie Gyaradosa, bo go złapałem, mimo że miałem tego nie robić. Miały wyjść trzy, potem zrobiłem cztery. No właśnie. Więc subskrybujcie, komentujcie, lajku-, lajkujcie, jeśli wam się spodobało. No, róbcie to, co powiedziałem przed chwilą. No i cześć.